Cześć, tu George. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj zrobimy kolejny odcinek z testu, kto jest lepszym graczem Brawl Stars. A dzisiaj jest ze mną znowu mój przyjaciel.
Cześć!
Jak widzicie, jesteśmy już gotowi, a więc zaczynajmy. A więc jesteśmy. Szybko wskakuję na skocznię i po gwiazdkę.
I pamiętajcie, że jak bijecie piętnaście tysięcy łapek, to może nagramy nowe filmiki.
Oj! O, tu jest! Mam cię, mam cię. O ty, o ty.
Pa!
O ty, o ty, oj. Za daleko się oddala, widzowie. Oj. A ty, trolu. Trolu! Drolu. Oj. Coś się ścięło, widzowie. Ale na szczęście się odcięło i pokonałem. Oj, oj, oj. Znowu pokonałem? Chyba wygram tą część drugą. Oj, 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 oj. Tak jak wam mówiłem, Colt, najlepsza postać. Bierzcie koniecznie i wbijajcie na dwudziestą rangę najlepiej. Ale uważajcie na bombę na niej i grajcie w zbijaka. Żeby was nie trafiła, bo będzie katastrofa dla was. W końcu sama wybuchnie. Widzicie? O, tu widzę cwaniak się wycwanił. No ty no. Au! Oj, wygrywa! Widzowie! Tak być nie może! Tak być nie może! No chowanego! Oj! Oj! Bum! Chyba jednak przegrałem, widzowie. To będzie nasza przegrana. Oj! I na koniec bomba! I śmierć! Więc przegraliśmy.
Udało mi się! I co?
Hm. Ja chyba wezmę Broka, widzowie. Ja jestem gotowy, czekamy.
Ja też.
Już jest gotowy. A więc zaczynamy. Widzowie, on wziął Amber! On wziął legendę! Widzowie. Oj!
Jakoś się udało, no to jednak Brock lepszy od Amber, no. Ciekawostka, ciekawostka. Jak nam łatwo idzie tym Brockiem.
Co to ma być?
Oj, mój przyjaciel się tu wkurza. No ale taki los. Taki los, przyjacielu. No niestety. Ojojoj, ty.
Chodź tutaj! Nie trafiłeś! Jeszcze żyję! Jeszcze Polska nie zginęła!
<laughs> Widzowie, co on śpiewa?
<laughs> Nara! O nie. No to mi nara! Dawaj!
Wygraliśmy więc po raz kolejny.
Ale poprzednio jak wygram.
No, na razie będzie chyba jeden do jednego.
A masz ty!
No to no, udało nam się. Jak widać, Amber Brockowi nierówna. Bierzcie Brocka i Colta. Polecam wam postacie na daleko. Oj, wkurzył się. Bum! Szybko uciekam! Uciekam!
Nie uda ci się to!
Cześć!
Ty! Ty pupko!
O ty, jak tu unikasz nieźle, ale co to dla mnie? Ja tu mam gadżet ze skokiem. Oj, chyba już tego nie wygrasz. Oj. No ale to i tak za mało punktów. Ja się tu postoję w miejscu jako wygra. No i udało się.
Nie.
Dobrze.
Ja ci zaraz pokażę.
Chyba zostanę przy tym Brocku, bo jest dobry jednak. Mm, wkurzył się, chyba weźmie kogoś chromatycznego, widzowie.
No, jednak kogo kim jestem dobry.
Widzowie, w poprzednim odcinku wziął Daryla i wygrał. To będzie klęska żywiołowa.
Ty, ty, pupko, gdzie mi uciekasz?
Bum!
Z tym, z tym czymś. No nie, ja nawet przegram tym Darylem.
No, widzicie?
Ty turniaku.
Widzicie? Szybko chowanego robimy.
Ja ci zaraz.
Chowanego robimy. I się mścimy.
Nie dzisiaj!
I się mścimy. No, ale chyba...
Nara! Nie złapiesz mnie, elemelutki. O Boże. No to element malutki.
Bom, bom, bom.
Gospodarz malutki. Ja jestem bardzo mal wielki i nic mi to nie dało. A masz!
Łaj!
Jakie?
Nie, szybko.
Nara!
O ty.
Ej! On to wygra! On to wygra! Szybko jedziemy! Szybko! I skok! Nie, no nie! Nie tak to miało być!
Użyłem wszystkiego na... Ja cię zaraz tu podjadę, a masz ty! Kupo! Nic mi nie zrobisz, ale meledutki. O Boże. Chyba jednak mi coś zrobisz. Nie zbliżaj się, piesy. Pieseł ty. Nie zbliżaj się, bo ja się zbliżę.
<laughs> Przegrałem i nawet dwa do jednego! To się nie może tak skończyć! Trzeba zacząć grać agresywnie. Co się równa? Colt! Coś się zastanawia. Chyba będzie chromatyczny, chyba tak.
Ja się zastanawiam, ja się zastanawiam.
Albo pospolity. Zastanawiaj, zastanawiaj i dobrze wybierz, bo możesz wygrać dzisiejszy turniej.
Wiem, kogo weź.
No, już wiem. Oj, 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 coś czuję, że źle. Aha. Wziął Squeaka, no dobrze, no. Nie będzie najłatwiej, no ale może jakoś się uda. Oj! Dobra.
Uciekaj ty, popo!
La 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 la. La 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 la.
Stój, uciekaj!
La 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 la.
Słuchaj, ja się za chwilę wkurzę.
To wkurz, bierz B!
A masz ty!
Baza, Asza! Bum, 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 bum.
Co?
Wygrałem z bijaka! Bum! Bum! Bye bye!
No to stop, gościa się trafiłem? Na wynos! Ult. Co? Ale mi to na wynos!
La la la, my sy postoimy w krzaczku i życia narobimy.
Bum, bum, bum i ul!
Sorry, ja się z tobą policzę!
Jestem na czwartym stanowisku, patrzcie się. Czwarte stanowisko. Bum, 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 bum.
O ty!
Nietrafiony! Nietrafiony! Oj, przyczepił bombę, widzowie. Unik. I na koniec piękna wygrana! Bum! Wygrana! Dwa do dwóch. Trzeba zostać przy tym kolcie jednak.
No! Czemu ja włączyłem start? Chciałem postać zmienić. No i...
Haha, widzowie! Mam wygraną kolejną rundę! Na to wygląda.
Cześć!
Oj! Oj!
Tym razem się bardziej postaram. Lubię.
Widzowie, on się wkurzył! O, jak on mnie na... Mój najlepszy przyjaciel.
A masz! W obie strony. Aj! O tego beczko! A masz!
Bye bye!
No to masz.
Bye bye, bye bye, bye bye.
Ja cię jeszcze mam szansę pokonać!
Bye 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 bye. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Bye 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 bye. No pięć do zera. Czyli nawet jak mnie pokonasz raz, to i tak wygram. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La
Wychodź!
la la.
Zaraz cię tu palnę! Palnę!
La la. La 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 la.
Tomek i przyjaciele, to ty śpiewasz.
<laughs>
Ult niech wyskoczy.
Bum, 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 bum. Żadna nie trafiona, żadna nie trafiona, ani jedna nie trafiona, ani jedna nie trafiona, a ja wszystkie. Dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero!
Wiesz,
La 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 la. Może jeszcze ostatnia gra w tym odcinku.
wiesz co? Ja się troszeczkę wkurzyłem teraz.
On wkurzył się, no ale i tak będzie remis, nawet jeśli wygra.
Ja już zrobiłem.
Aha. No to w takim razie może na koniec szczęśliwy Colt. A przeciwnik wziął chromatycznego Asha, ale on jest na blisko. A ja jestem na daleko. Oj, nie podejdziesz. Nie wiem, czy to był taki dobry wybór. No, y, postać na blisko, na postać na daleko, y, raczej postać na daleko wygra. Y, no więc...
Jeszcze jedną później bitwę zrobimy, widzowie. Musicie na ten te- mhm.
Nie zapomnijcie o łapkach w górę.
I, I musicie na ten temat jakiś komentarz napisać.
Koniecznie.
Ja, czy wam się podobało?
O, na przykład.
Czy walka a była zacięta, czy może już wygrana dla kuzyna?
Hmm.
Dobra, zaraz ciebie mam tutaj. No oczywiście wygrana dla kuzyna.
Oj, nie jestem pewien.
Wiecie co?
La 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 la.
Gdzie ty jesteś?
Szczury rzuć.
No, no szczurze, gdzie ty jedziesz?
Do krzaka.
Sam się z tobą rozprawię, ty. Jeszcze jeszcze jedną bitwę zrobię i wtedy zobaczysz.
No to zgaduj, krzaczka, zgaduj, krzaczka, zgaduj, krzaczka.
A może dwa krzaczki.
Krzaczka, zgaduj, krzaczka, zgaduj. I zgadłeś.
Zgadłem.
A i mnie pokonałeś. A co to się dzieje? Utracono połączenie. A to ci dopiero.
Mam cię! No nie.
No szkoda, ale porażka, czyli gramy ostatnią grę. Kto wygra, ten zostaje mistrzem dzisiejszego odcinka w Brawl Stars.
Nie byłbym tego taki pewny.
Ale spodziewajcie się trze- części trzech. Widzowie! On wziął postać, która ultem staje się niewidzialna.
Ale co to dla nas, widzowie? My mamy niezwyciężonego Colta.
Wiesz co?
Bam, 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 bam.
Wiesz co, jeszcze jedną, chociaż ostatnią bitwę zrobimy.
<laughs>
Po tej.
Obawiam się, że dla widzów ten odcinek będzie za długi. Nie uważacie, widzowie?
No, no ja no, chyba nie. Nie za długi. A widzowie chcą bardzo dużo bitw.
No, tylko nie możemy robić dłuższego niż dwadzieścia minut, bo inaczej mi się nie wrzuci na YouTube'a.
Cześć!
Więc po tej bitwie kończymy. To był klon. To był klon.
Strollowany!
On ma gadżet z klonem. To jest klon?
Cześć! Cześć! Jestem podwójny!
Nie, no niewidzialny. Udało się! Udało się! Klon. Bo klon mnie atakuje. Ale to był ostatni klon. Bam, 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 bam.
Bo musisz mi się ściąć, ty.
Bam, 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 bam. Poszukiwany żywy lub martwy. Jakie komunikaty twoja drużyna wygrywa? Przejdź do defensywy. Właśnie jestem w defensywie. Jak oni to nazywają? Nie podchodź.
Podejdę!
Nie. Ale niestety i tak mam więcej punktów. A więc, widzowie, wygrałem ten odcinek.
Ostatnią bitwę musimy zrobić jeszcze.
A tymczasem pamiętajcie, pięćdziesiąt łapek w górę w sumie pod moimi filmami.
Pięćdziesiąt tysięcy!
pięćdziesiąt łapek w górę pod moimi filmami i nagram dla was długą grę. Nie zapomnijcie też wcisnąć czerwonego przycisku subskrybuj tam na dole. Pa, pa!